Zebraliśmy się tutaj, aby dokonać degustacji. Wiesz, co to znaczy degustacja?
Jedzenie.
To znaczy próbowanie czegoś.
Jeść jedzenie. Nie boję się, boję się.
Byliśmy z matką twą na mieście i stwierdziliśmy, że weźmiemy takie coś.
Boję się. Nie dawaj mi zdechłego kota.
I ciekawe, czy ty będziesz umiała w ogóle coś z tym zrobić. Czekaj.
Pan powiedział, że to się je na zimno.
Czekaj, śmierdzi, nie śmierdzi. Tak wygląda. Tu o, tak wygląda. Tu gdzieś, czekaj, bo to gdzieś tu miało oczy. O, tu ma oczy, patrz, bo tu jest przód tego. Tu jest, widzisz, tu ma oczy.
A mogę zadzwonić do Zosi i pokazać?
Ale czekaj, bo jak my to mamy zjeść w ogóle? Weź zobacz w internecie, jak takie coś się je.
Ale to... Okay, Google, how to eat a crab.
Alright, here's how to eat a crab like a pro. Food skills on YouTube.
O, a tu nam coś pokazało, jakiś film na głośniku. Więc musimy się przyjrzeć, co my mamy zrobić z tym.
Hi, I'm Gwendolyn Wood. I'm Fifi Clanton. Welcome to the Krabby Shack. My father is from the Chesapeake Bay area, and so every
Dobra, okej Google, stop. Nie chcemy oglądać filmu teraz. Czekaj, weź i ten. Trzymaj to.
Czekaj.
Ale to się tu się nagrywa cały czas, więc trzymaj to.
Ale jeszcze nie rozcinaj.
No ale nic jeszcze nie rozcinam. Zastanawiam się, jak się do tego zabrać. On tu coś odłamał. Patrz, tu odłamał taką skorupę.
Mhm.
O fu, jak to śmierdzi. Patrz, tu mamy taką skorupę.
To się je to mięso chyba tylko.
Przyszła pani znawczyni. Tylko kraba otworzyliśmy. Śmierdzi jak w sklepie rybnym. Matka, smakuje? Zosia, spróbuj. Urwij sobie tu kawałek mięsa.
Pan powiedział, że on już jest ugotowany. O, zobacz, jaki kawałek ma.
Ja sobie tutaj zjem, bo ja się boję.
Takie, to mięso tak jakby takie włościste, nie?
Boję się.
Czego się boisz?
Bo jest włoścista.
Właśnie. Spróbuj, bo dobra, ja nie wiem, czy może by to trzeba podgrzać. Fuj, po co myśmy to kupili w ogóle?
3,20.
Patrz, to wszystko twarde jak cholera. Tu i co to? To jest całe to mięso? To? I tyle mięsa? O, tyle?
No, za 3,20.
Chcesz jeszcze?
Nie.
Ale to nie może być tylko tyle. A ty co robisz?
Mogłam powiedzieć nie.
No i co z tym? Znalazłaś to w tym internecie, jak jeść kraba, czy musimy ten film jednak obejrzeć?
Nie chce mi się.
Bo to jest niemożliwe, żeby to było tylko tyle.
Trzeba go rozgrzewać.
Chcesz jeszcze trochę? Na pewno?
Trzeba go rozgrzewać.
A to jest jadalne?
No skąd mam wiedzieć? Dobra, dawaj ten film na YouTubie.
Popatrz, klapie rączki.
Włącz jeszcze raz ten film.
Wyszukam.
Patrz, tu jeszcze coś jest.
A.
O kurde.
Jedzenie kraba wymaga odpowiednich akcesorii. Rzeczy, których potrzebujesz: szczypce, szpatułka, czysty talerz, miseczka.
Patrz. Spróbuj to.
Nie. Czemu?
Bo to jest coś innego, to jest noga.
Uj.
Lepsze?
Nie.
Kleszcze się odrywa.
No, kleszcze już oderwaliśmy. Ej, kleszcze dobre, chodź sobie spróbuj.
Zajmij się pysznym mięsem w środku. Mięso z kleszczy możesz delikatnie wyssać, a resztę zjeść widelcem.
Tutaj.
Gdzie jest to mięso?
No to jest mięso.
Eating the crab. Pull off the legs and the claws.
Dobra, czyli urwij mu nogi.
Nie dotykam tego.
Nogi. Następnie oddziel nogi od tułowia kraba. Macie tu.
To.
Dostań się do ich środka. Zmiażdż skorupę szczypcami.
Ach.
Wyssij tyle mięsa, ile zdołasz. Macie też?
No mamy. A to się je, czy to są śmieci?
Tułów. Użyj dużego, ostrego noża, aby przeciąć tułów kraba na pół. Jeśli nie dostałeś od razu przekrojonego stawonoga...
Tu masz mięso, patrz.
Pokaż. Jak to smakuje?
Jak paluszki krabowe.
Nie przejmuj się, że mięso jest zimne. W większości kraby podawane są właśnie na zimno, gdyż wtedy ich mięso smakuje najlepiej. Oddziel wszystkie chrząstki, blaszki, skrzela. Nie jedz ich. Na końcu pancerza kraba znajduje się brązowe mięso. Wyciągnij je szpatułką.
No gdzie tu?
Niby je też można zjeść z cytryną na kromce chleba.
O fuj. O fuj, patrzcie tu.
Co to?
Jest takie.
Albo mój plecak mi się nie zdąży wypić.
Trochę go rozgrzebaliśmy. Tego kraba burgera. O fuj. Co tu się w ogóle jest tego? Przecież to są same takie w ogóle... Fuj, jakie odnóża. Bleh. No dobra, nie umiemy jeść krabów. Chyba taki jest morał z tego, nie?
Popatrz.
Patrz, tu jest jeszcze takie mięso, chcesz? Chcesz tą nogę?
Nie.
Nogi są dobre.
Mm.
Nogi smakują jak paluszki krabowe.
Popatrz. <laughs> Krab się uszczypnął w nogę.
Daj.
Ej. Co to?
Czy to?
Ale pomyśl, że ktoś kiedyś, nie? Tak se szedł i mówi, takie brzydkie stworzenie. Zjem je.
Teraz mamy kraba.
A jak to tu ciężko wyrwać wszystko.
Boję się tego.
Ale to nie te nogi dobre.
Crab Rave. Okay, Google. Play Crab Rave on YouTube.
Nic nie play.
Choosing songs is only available for YouTube Music Premium.
Okej, Google, stop.
O, no to sama puszcza.
Przestań, Zofia.
Ale pokażę ci.
Nie, nie pokazuj mi.
Czemu?
Dobra, tyle. Taki właśnie film nagraliśmy, że nie umiemy jeść kraba. Nie wiemy, jak się je kraba. I nie przygotowaliśmy się do zajęć. Bo mieliśmy najpierw obejrzeć filmy, jak się je kraba. Ale to miała być dla pani Zosińskiej niespodzianka.
Popatrz, krab.
I dlatego. Wyłącz mi to.
Ale krab. No i co to?
Chcesz jeszcze trochę?
Nie.
To do widzenia.
Ale chcę.
Pożegnaj się z twoimi widzami.
Pa.
O tak. Pa, pa. Może nam się kurczak robi w piecu.
A! Wypadło mu coś.
Paweł, połącz mi tą torebkę. Spoko. Ja tak już to coś od nowa muszę.
Dobra.
O, Arsi. Arsi!
Nie, kotu nie dawaj. Dobra, pa.